To jest Studio CIRE w połowie maja 2025 roku. Co się teraz dzieje z SMR-ami, kiedy technologia modułowych reaktorów jądrowych w Polsce wyjdzie z fazy PowerPoint do fazy realizacji? O tym za chwilę będziemy rozmawiali w Studio CIRE. Temat rozmowy to SMR-y. Serdecznie zapraszam. Naszym gościem w Studio CIRE jest dziś pan Jacek Drózd, to jest wiceprezes zarządu spółki ORLEN Synthos Green Energy. Panie prezesie, dzień dobry.
Dzień dobry panu i państwu.
Proszę Państwa, kilka dni temu rząd prowincji Ontario w Kanadzie, właściciel firmy Ontario Power Generation podjął ostateczną decyzję inwestycyjną dotyczącą budowy pierwszego na świecie reaktora BWRX-300.
Się coś
To jest jednocześnie pierwszy reaktor w zachodnim świecie. Przy ogłoszeniu decyzji bezpośrednio na miejscu w Kanadzie miał Pan okazję być, panie prezesie, i o tym wydarzeniu chciałbym z Panem porozmawiać. Więc zacznijmy od tych wrażeń formalno-administracyjnych. Jaki proces został w tej chwili zakończony i sfinalizowany tą decyzją?
Moment na historyczne dane. Ontario Power Generation, największa firma energetyczna w Kanadzie, na pewno w Ontario, w 2021 roku podjęła decyzję o wyselekcjonowaniu technologii amerykańskiej firmy General Electric Hitachi, konkretnie Boiling Water Reactor dziesiątej generacji o mocy 300 megawatów, jako technologii, którą zastosuje do realizacji projektu w Darlington na swoje potrzeby. Tak się akurat złożyło, że moment po ogłoszeniu tej decyzji w tym samym roku firma Synthos, której właścicielem jest pan Michał Sołowow, również na bazie bardzo skrupulatnej analizy dokonanej przez Ontario Power Generation również podjęła taką decyzję. Kanadyjczycy poszli ostro do przodu i ten proces obejmował przede wszystkim przygotowania formalne. W energetyce jądrowej polega to na tym, że trzeba zrobić wszystko, co jest wymagane prawem atomowym, które jest pieczołowicie stosowane przez nadzór jądrowy, regulatora, w tym przypadku kanadyjskiego. Takim końcowym etapem tego procesu licencyjnego jest złożenie wniosku o budowę.
który jest bardzo kompleksowym dokumentem. Mogę powiedzieć, że to jest kilkanaście tysięcy stron dokumentów, które udowadniają, że wybudowanie, a później eksploatacja reaktora zgodnie z tą technologią w konkretnym miejscu, w tym przypadku było to Darlington, jest bezpieczne ze wszystkich możliwych punktów widzenia i nie stwarza żadnego zagrożenia ani dla ludzi, ani dla środowiska, ani dla infrastruktury otaczającej. Był to bardzo długi proces. Kanadyjczycy złożyli ten wniosek na początku 2023 roku i po 2 latach, dokładnie w kwietniu tego roku, na początku kwietnia, uzyskali zezwolenie od kanadyjskiego nadzoru na realizację budowy. Do realizacji budowy była jeszcze potrzebna decyzja finansowa rządu prowincji Ontario, którą właśnie ogłoszono w zeszłym tygodniu. Tak zwane FID, Final Investment Decision, i to była ta ceremonia, w której miałem przyjemność uczestniczyć. Odbyła się na tle budowy, która już praktycznie działała, dlatego że dużą ilość takich prac przygotowawczych, które są wymagane przy tego typu inwestycji, rozpoczęto dużo wcześniej. Także to można było obserwować, jak już pracują dźwigi, koparki i cały sprzęt i budowa żyła swoim normalnym życiem, tak jak taka duża budowa.
Panie prezesie, a propos tej budowy, o której pan wspomniał, którą widział pan w momencie podpisywania i wydawania tej decyzji, oni już mają skompletowane wszystkie łańcuchy dostaw, jeżeli chodzi o firmy zaangażowane w ten proces, czy teraz będzie uzupełniany ten łańcuch kompetencji i łańcuch dostaw?
Budowa łańcucha dostaw zaczęła się praktycznie razem z decyzją o zastosowaniu tej technologii. W trakcie tej samej wizyty w Kanadzie w zeszłym tygodniu mieliśmy okazję razem z zespołem odwiedzić firmę BWXT Kanada w miejscowości Cambridge Hamilton i byliśmy tam przyjmowani przez władze tej fabryki, która zajmuje się wykonywaniem komór ciśnieniowych dla elektrowni jądrowych, a także różnych innych elementów elektrowni. Na przykład firma ta obsługuje wszystkie kanadyjskie elektrownie, które działają w technologii CANDU, kanadyjskiej technologii. I Udało nam się przybyć akurat w takim momencie, kiedy były realizowane prace przy pokrywaniu wewnętrznej strony odkuwek komory reaktora RPV, czyli tego głównego elementu reaktora, były pokrywane od strony wewnętrznej stalą nierdzewną i uwieczniliśmy to na zdjęciu. Ta komora jest właśnie przeznaczona do elektrowni Darlington. Zamówienie musiało być złożone dużo wcześniej, żeby na czas właśnie ten element konstrukcji reaktora wyprodukować. Tak, pan mówił o łańcuchu dostaw. Jest to jeden praktycznie najważniejszy element, no największy, jeśli chodzi o samą konstrukcję. On waży prawie 600 ton. Wszystkie praktycznie tak zwane long lead items, czyli elementy, które wymagają długiego czasu na zamówienie i na produkcję, muszą być zamówione przed rozpoczęciem budowy, żeby mogły być dostarczone na czas, żeby terminowo zrealizować samą budowę.
Jak pan doskonale wie, panie prezesie, w ostatnich miesiącach technologia SMR-ów miała różny PR, jeżeli chodzi o media branżowe. Pamiętamy problemy innej spółki. Czy Kanadyjczycy dowiozą kosztorysy? Jak to wygląda od strony kosztów i pieniędzy z tych informacji, które w tej chwili przekazali?
Kosztorysy, które powstają na użytek no, planowania samej budowy i także zatwierdzenia realizacji budowy przez wszystkie uprawnione do tego instytucje. W przypadku kanadyjskim były to władze prowincji Ontario, minister do spraw finansów, a także minister do spraw energetyki, którzy byli obecni podczas uroczystości na budowie. Oni właśnie w oparciu o kosztorysy przygotowane przez Ontario Power Generation wydali zgodę na realizację tej inwestycji. Ponieważ elektrownia jądrowa jest niezwykle złożonym obiektem, jej budowa wymaga znacznych przygotowań, które są umożliwione w pewnej części tak zwanej nienuklearnej przez regulatora na terenie budowy. Wymaga również bardzo dużych inwestycji w infrastrukturę. Na przykład w przypadku kanadyjskim ta elektrownia, reaktory będą chłodzone wodą z jeziora Ontario, które jest położone praktycznie przy samej budowie. Chłodzenie będzie za pomocą rur, które zostaną zbudowane i wprowadzone w jezioro Ontario za pomocą maszyny takiej, która jest wykorzystywana do budowy metra, i ta maszyna zostanie I praca już niedługo się rozpocznie. Długość tych tuneli będzie miała kilka kilometrów i ta maszyna wróci na teren elektrowni, zostanie odzyskana i będzie później sprzedana do budowy metra, prawdopodobnie w Toronto. To jest tylko przykład takiej infrastruktury dużej, którą trzeba zrobić przy okazji elektrowni w ramach tak zwanego balance of plant. Oprócz tego oczywiście trzeba przygotować całą infrastrukturę elektryczną, sieć do tego, żeby przyjąć dodatkową moc wytwórczą właśnie z nowej elektrowni.
To teraz przejdźmy do spółki ORLEN Synthos Green Energy, bo wasza obecność w Ontario pewnie ma też kontekst biznesowy. Wy przyglądacie się temu, jak ten projekt jest realizowany, szukacie tam benchmarku, zestawiacie wasze kosztorysy z ich kosztorysami. Jakiego rodzaju to jest lekcja dla waszej spółki?
Z mojego doświadczenia osobistego, ja pracowałem w Zjednoczonych Emiratach Arabskich na budowie Baraka Emirates Nuclear Energy Corporation, także śledziłem ten cały proces w odniesieniu do tamtej inwestycji. Przez 10 lat korzystaliśmy z tak zwanego projektu referencyjnego, którym dla tamtej budowy była koreańska elektrownia Shin-Kori. W naszym przypadku dla nas takim projektem referencyjnym jest Darlington. Po pierwsze, Darlington w jakiś sposób uwiarygadnia, że technologia, którą zastosowaliśmy, wybraliśmy, jest technologią sprawdzoną. To jest 10. generacja reaktorów wodnowrzących, które są produkowane przez firmę General Electric Hitachi i 67 reaktorów wcześniejszych generacji pracuje od wielu, wielu lat na całym świecie. Firma ma doświadczenie prawie 80-letnie, jeśli chodzi o projektowanie, budowę takich reaktorów. Niemniej każda nowa generacja oczywiście musi być przetestowana, wypróbowana. Wszystkie niezbędne próby i testy, które były potrzebne do zatwierdzenia tej technologii przez regulatora, zostały przeprowadzone i dlatego zostało wydane zezwolenie na budowę. Oczywiście oprócz samej technologii jest kwestia know-howu, czyli kompetencji i tutaj też korzystamy z doświadczeń Ontario Power Generation i wszystkich ich partnerów, którzy wspólnie z Ontario Power Generation realizują tę inwestycję. Jest to już poprzednio przeze mnie wspomniana firma BWXT, która dostarcza właśnie long lead items, czyli te wszystkie elementy które, czy prawie wszystkie elementy, które są odpowiedzialne za bezpieczeństwo pracy samego reaktora i systemów, które są klasyfikowane w systemie bezpieczeństwa jądrowego. Oprócz tego jest to wykonawca, którym jest kanadyjska firma Aecon, z którą też współpracujemy. Co ważne, akurat ta firma będzie stosowała innowacyjny sposób budowy tej elektrowni z zastosowaniem czegoś, co wcześniej się nazywało steel bricks, a w tej chwili to jest composite steel plate. To będzie coś w rodzaju takiego szkieletu stalowego, w który będzie się wlewało beton na budowie. To znakomicie przyspieszy proces realizacji budowy i pozwala kolejne bloki zrealizować jeszcze w szybszym czasie. Oprócz Aecona w tym projekcie będzie brał udział projektant projektu, którym jest firma kanadyjska Atkins Realis, która będzie wykonywała projekt wykonawczy, a także będzie nadzorowała budowę. No i oczywiście General Electric Hitachi, który jako właściciel technologii będzie dopilnowywał tego, żeby przede wszystkim wyspa jądrowa tej elektrowni spełniała wszystkie warunki bezpieczeństwa jądrowego. My korzystamy z tych wszystkich doświadczeń. Z firmą Ontario Power Generation współpracujemy w ramach porozumienia z General Electric Hitachi i Tennessee Valley Authority, to jest taka amerykańska firma, która też będzie wdrażała technologię. Wspólnie pracujemy nad standard design, które już praktycznie dla Ontario Power Generation zostało zakończone. My jeszcze będziemy robili taką wersję polską, dostosowywali ten standard design do warunków polskich. Także w pełni będziemy korzystali z tego projektu referencyjnego, żeby przenosić doświadczenia kanadyjskie na grunt polski.
Panie prezesie, to na koniec naszego spotkania jesteśmy w drugim kwartale 2025 roku. W którym momencie waszego dialogu z jednej strony z Orlenem, a z drugim z administracją rządową jesteście jako spółka? Co w tej chwili się biznesowo dzieje wokół waszego projektu?
Biznesowo dzieje się bardzo dużo. Panie redaktorze, firma ma 28 takich obszarów funkcjonalnych, w których się w każdym z tych obszarów się musi dużo dziać. Wspólnie z Orlenem i drugim właścicielem Synthosem pracujemy nad tym, żeby w sposób efektywny prowadzić dialog z wszystkimi agendami rządowymi, które są niezbędne do tego, żeby przeprowadzić cały proces licencyjny i to zarówno pod względem środowiskowym, lokalizacyjnym, jak i nuklearnym, czyli z polskim regulatorem, Państwową Agencją Atomistyki. Także z wszystkimi tymi partnerami pracujemy, również staramy się uczestniczyć w maksymalnym możliwym stopniu w różnych zmianach, które muszą nastąpić w polskim prawie, żeby umożliwić sprawną realizację projektu jądrowego. Jest to nasz pierwszy projekt jądrowy w Polsce. Pracujemy od 2022 roku, od połowy roku. Już sporo zrobiliśmy i chcemy, żeby ten projekt mógł być zrealizowany zgodnie z budżetem, tak jak planujemy, zgodnie z czasem i oczywiście w bezpieczny sposób wybudowany, a później eksploatowany.
Panie prezesie, dziękuję bardzo za aktualne informacje, dziękuję za rozmowę i za spotkanie. Raz jeszcze dziękuję.
Dziękuję bardzo, miłego dnia.